Kiedy ostatnio spodobała ci się kobieta? 4 lata i 6 miesięcy temu. Nazywam się Gregorio Villanueva, ale mówią mi goją. Jestem przewodnikiem w muzeum. Powinienem się gdzieś zaprosić, bez owijania w bawełnę. Jaką bawełnę? Jest dziwny. Zjesz ze mną kolację? Różnimy się od siebie. Bycie innym to nasza cecha wspólna. Przygotuj trzy tematy do rozmowy, na wypadek, gdyby gadka się nie kleiła. Nie sądzisz, że wszystko rozwija się wstecz? To oksymoron. Znów malujesz. Świetnie. Jest aż tak ładna? Nie jest dzieckiem. Pozwól mu żyć. Koniec, jeśli się sparzy. Jak to? Ciebie nikt nie zranił? Po co przyszłaś? Myślisz, że go nie kocham? Skąd wytrzasnęłaś tego gościa? Co z tobą? Wynoś się. Ma męża. Będą kłopoty. Czasem tylko mówią, że zerwali. Nie potrzebuję twojej ochrony. Wiedziałaś, co mu było. Byłaś kiedyś z gościem, który nie kłamie. Mówi, co myśli. Jest dobrze wychowany, inteligentny. Niezdolny do robienia krzywdy? I do tego przystojny? Шаник ты.